Cześć, z tej strony Natalia, a dzisiejszy odcinek to odpowiedź na tag. Tym razem na tag stworzony przez Anecznika. Bardzo serdecznie Cię pozdrawiam. Pozdrawiam również osobę, która oznaczyła mnie w tym tagu, czyli Parasole. A sama chciałabym zaprosić do zabawy Adama i Poziomkę. Jeżeli mielibyście ochotę odpowiedzieć na te pytania z taga, to zapraszam Was serdecznie do zabawy. A teraz przejdźmy już do moich odpowiedzi na zadane pytania, więc jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam do oglądania dalej. Pierwsze pytanie dotyczy zmysłu wzroku i brzmi ono: wybierz i przyrównaj dowolne perfumy do znanego obrazu, filmu, rzeźby lub fotografii. Zawsze lubiłam i nadal uwielbiam galerię sztuki i zawsze kiedy jestem w nowym mieście, to staram się zobaczyć przynajmniej dwa muzea. Muzeum Etnograficzne i Galerię Sztuki, albo największą galerię sztuki w tym danym mieście. Kiedy byłam jeszcze w liceum, to pierwszy raz w życiu pojechałam do takiej dużej galerii, a było to Muzeum Narodowe w Krakowie. I tam zobaczyłam pewien obraz, który bardzo mocno zapadł mi w pamięć i zrobił na mnie ogromne wrażenie. Tym obrazem była dziewczynka z chryzantemami Olgi Boznańskiej. Wiem, że to jest obraz, który prawdopodobnie wszyscy gdzieś widzieliśmy. Ja ten obraz widziałam już wcześniej, na pewno w podręczniku do plastyki, tak samo jak w podręczniku do języka polskiego, ale jednak zobaczyć obraz na żywo to jest zupełnie inne doświadczenie niż oglądanie tego samego obrazu w książce. I faktycznie ten obraz na żywo zrobił na mnie ogromne wrażenie. Największe wrażenie oczywiście na tym obrazie zrobiły na mnie oczy tej dziewczynki, które były bardzo niepokojące, bardzo, bardzo dziwne i jednocześnie takie, które patrzyły na wskroś przez duszę, jak i zupełnie puste. Dla mnie podobnym zapachem jak ten obraz Olgi Boznańskiej jest zapach od Palomy Picasso, nazwany po prostu Paloma Picasso, czyli dokładnie ten zapach. Kiedy opowiadałam o tym zapachu, wspominałam w jakimś filmiku, to pojawiło się sporo głosów, że ten zapach jest nienoszalny, jest dziwny, jest zbyt retro. I ja się z każdym z tych opisów absolutnie w stu procentach zgadzam, co nie wyklucza faktu, że jest to jeden z moich ulubionych zapachów.
Ten zapach noszę głównie do klubów, na domówki, na imprezy, bo lubię się czuć ze swoimi perfumami wyjątkowa, a mało kto w mniej więcej mojej grupie wiekowej te perfumy w ogóle zna, a już nie mówiąc o tym, że ktoś chciałby je nosić. Choć znam troszkę starszą osobę ode mnie, która nosi te perfumy też na co dzień i pachną one na niej naprawdę fajnie, więc można i tak. Natomiast u mnie są to perfumy na takie większe wieczorne wyjścia. To są perfumy trudne, bo jest to taki szypr z lat osiemdziesiątych. Mamy tam kwiaty, ale kwiaty podane w taki mocno szyprowy sposób. Mamy nuty odzwierzęce, mamy tam dym i tytoń, mamy trochę kadzidła, ale nie w takim sensie orientalnym, jakie znamy na przykład z opium. Są to też perfumy dziwne w tym, że na mnie są jednocześnie zimne i ciepłe, bo jeżeli chodzi o zapach opium, to na mnie opium jest zdecydowanie zapachem takim ciepłym. Natomiast ten zapach jest taki jednocześnie ciepły i zimny. To nie ma sensu, ale właśnie tak te perfumy odbieram. Jest tutaj oczywiście mech dębowy, są to perfumy bardzo retro, bardzo trudno noszalne, na pewno nie dla wszystkich, dla pewnej części osób, które tolerują takie zapachy i które mają odpowiednią chemię skóry. I uważam też, że to jest zapach absolutnie uniseksowy. Myślę nawet, że na męskich skórach może wybrzmiewać jeszcze fajniej niż na damskich, więc nie widzę żadnego powodu, żeby i panowie nie mogli go wypróbować, bo jest naprawdę zapachem ciekawym, choć raz jeszcze nie dla każdego. Jeżeli chodzi o porównanie do tego obrazu Olgi Poznańskiej, to myślę, że ten zapach jest dokładnie taki jak te oczy tej dziewczynki. Mroczny, taki świdrujący, nie dzisiejszy, może nawet stary, bo te oczy dziewczynki są takimi oczami kogoś, kto widział już wszystko, takimi oczami osoby zmęczonej życiem. I ten zapach też jest takim zapachem, nie powiem, że starym, ale bardzo właśnie retro. Wspaniały zapach. Tak jak widzicie, zużyłam go dosyć sporo, bo połowę buteleczki, a to jest taka większa pojemność, więc tego zapachu używam zamiennie z moim opium, który też dostaje swoje pięć minut na imprezach. To są moje dwa imprezowe zapachy. No ale jednak umówmy się, Paloma Picasso to jest ten zapach trudniejszy, dziwniejszy, bardziej skomplikowany i też dlatego ten zapach tak bardzo lubię i bardzo, bardzo mi się kojarzy z tym um, obrazem dziewczynki z chryzantemami. Kolejne pytanie dotyczy zmysłu dotyku. Wybierz, opisz i przyrównaj perfumy do określonej struktury, kształtu materii. Jak zapewne może wiecie już z moich filmów, jestem osobą wysoko wrażliwą. Dla mnie to oznacza też fakt, że nie mogę chodzić w wszystkich materiałach, jakie sobie wymarzę. Na przykład nie mogę nosić wełny, czystej wełny, bo jest dla mnie zbyt drapiąca. Nie mogę nosić większości ubrań z domieszką wełny. Jestem bardzo wybredna, jeżeli chodzi o materiały i głównie chodzę w dwóch materiałach, czyli lnie i bawełnie. Jedną z takich bawełnianych rzeczy, które uwielbiam, jest ten sweter, który mam dzisiaj na sobie. To jest sweter, który wypatrzyłam na Zalando i którego nie kupiłam, bo jego cena była bardzo wysoka, ale po kilkunastu zniżkach okazało się, że cena jest bardzo y, przystępna, więc stwierdziłam, że kupię na próbę. Jest to rozmiar M, ale jest to takie bardzo oversize'owe M. Jest to bardzo duża M K. I jest to taki sweter, który jest jednocześnie super elegancki. On ma takie piękne rękawy w taką strukturę, ale z drugiej strony jest to sweter, który jest bardzo mięciutki i bardzo przyjazny dla mojego ciała. Bardzo lubię w nim chodzić. Kupiłam go kilkanaście dni temu i od tej pory męczę go może nie codziennie, ale co parę dni. I takim zapachem, który jest jednocześnie elegancki, ale też bardzo przyjazny, jest według mnie zapach z linii Les Exclusifs de Chanel, czyli zapach Misia. Nie mam pojęcia, czy tak się wymawia tę nazwę. To jest zapach, o którym dowiedziałam się przez jedną ze znajomych, która kiedyś mieszkała tu w Pradze i która pozwoliła mi odlać sobie z jej flakoników kilka zapachów. I Misia to był właśnie taki zapach, który ona uwielbiała i który był jej jednym z ulubionych. A na mnie ten zapach to jest pudrowy fiołek. W takim, w taki sposób bardzo elegancki, ale też odrobinę kwiatowy. W sposób ciepły. Ten zapach jest dosyć ciepły, jak na tego typu zapach. Trochę ten zapach idzie w stronę Insolence od Guerlain, ale jednocześnie jest to zapach jednak inny. Fakt, łączą go pudrowość i fiołek, ale jednak jest to zapach bardziej ciepły, bardziej pudrowy, bardziej, jeżeli patrzymy na kolory, to Insolence byłoby dla mnie zapachem fioletowym, natomiast Misia byłoby dla mnie zapachem bladoróżowym. Więc to jest jakby inne spektrum kolorów zapachów, to nie ma sensu. W każdym razie faktura tego zapachu jest taka jednocześnie elegancka, ale też mięciutka, ale też przyjemna, ale też przyjazna. To nie są perfumy dziwne, to nie są perfumy szalenie zmienne w czasie, to nie są perfumy nienoszalne, o ile lubicie zapachy pudrowe, ale jednocześnie są takie no bardzo ekskluzywne, czuć tę ekskluzywność w tym zapachu. Na początku nie byłam co do nich przekonana, ale po kilku noszeniach stwierdziłam, że są to naprawdę fajne perfumy. Być może kiedyś zdecyduję się na małą buteleczkę, bo to jednak nie są tanie perfumy. Zobaczymy, może się uda, bo sam zapach jest naprawdę taki elegancko przyjazny człowiekowi. Kolejne pytanie dotyczy zmysłu smaku. Wybierz i opisz perfumy, które przywołują wspomnienie smaku jakiejś potrawy czy rzeczy. Ostatnio dostałam paczuszkę z kilkoma próbkami od jednej z moich widzek, za co jeszcze raz oficjalnie serdecznie Ci dziękuję. Wśród tych próbek była na przykład próbka perfum Love od Chopard i to są perfumy, które sobie kupiłam, bo tak mi się spodobały po testach próbkowych. Były tam też inne perfumy, czyli zapach od Al Haramain Junoon Rose. Junoon Rose? <laughs> Nie mam pojęcia, jak się ten zapach wymawia. W każdym razie to są perfumy, o których chciałam powiedzieć w swoim cyklu o perfumach różanych. Tylko że na mnie te perfumy zupełnie jak perfumy różane nie pachną. Więc stwierdziłam, że odpuszczę, ale bardzo chciałam Wam opowiedzieć o tym zapachu, bo jest niesamowicie ciekawy i przypomina mi w zapachu pewien alkohol. Jeżeli chcecie usłyszeć coś o tej wersji podstawowej zapachu, to zapraszam Was do Anecznika, bo ona zrobiła o tym już filmik. Natomiast dzisiaj u mnie o wersji Rose. Rose, gdzie nie ma właściwie tak naprawdę róż, a w każdym razie na mnie tej róży nie ma. Wstęp do tych perfum jest taki bardzo mocno pudrowy, jest to przepiękny puder, ale potem te perfumy zmieniają się w likier amaretto.
I to jest absolutnie niesamowite, jak bardzo te perfumy na mnie pachną tymże alkoholem, bo jest to taki zapach, który jednocześnie czuć, że jest to alkohol, ale z drugiej strony czuć od razu, że jest to likier amaretto i ten likier amaretto przewija się już do końca trwania tych perfum, więc jeżeli lubicie takie bardzo alkoholowe zapachy, ale nie zapachy czystego alkoholu, na przykład wódki, ale zapachy takiego smakowego alkoholu, jakichś e, likierów czy nalewek, to pędźcie po ten zapach, bo tak genialnie odwzorowanego alkoholu czy likieru dawno nie czułam w perfumach. Prześwietne wrażenie. Nie wiem, czy są to perfumy dla mnie, nie wiem, czy chciałabym mieć pełną buteleczkę. Muszę nad tym dłużej pomyśleć, ale zapach jest absolutnie niesamowity i absolutnie wyjątkowy. Na pewno nikt tak nie będzie pachniał jak wy w tym zapachu. Więc Wam go bardzo, bardzo mocno polecam. I to jest taki właśnie zapach, który przypomina mi likier amaretto. Ja sama tak niespecjalnie lubię akurat likier amaretto, ale zapach jest naprawdę świetny. Kolejne pytanie dotyczy zmysłu słuchu. Wybierz i porównaj perfumy do piosenki czy dowolnego dźwięku. Kiedy mówię różnym osobom, że słucham bardzo różnej muzyki, to zwykle większość osób myśli, że słucham piosenek, które lecą w radiu. Bo wydaje mi się, że często osoby, które mówią, że słuchają różnej muzyki, słuchają właśnie różnej muzyki puszczanej w radiu. Ze mną naprawdę jest tak, że słucham bardzo różnej muzyki i jednym z moich takich długotrwałych zamiłowań muzycznych jest słowacka muzyka ludowa. Bardzo lubię ten gatunek i bardzo lubię słuchać muzyki ludowej słowackiej. Tutaj taki mały wtręt, że muzyka ludowa na Słowacji ma zupełnie inny status niż w Polsce. O muzyce ludowej pisze się rozprawy doktorskie, muzyki ludowej słucha niemal każdy. Największe festiwale muzyczne na Słowacji, oprócz jednego, który ma miejsce w Bratysławie, dotyczą tak naprawdę muzyki ludowej. Ostatnio muzyka ludowa doczekała się swojego reality show, gdzie różni muzycy ludowi walczyli o miano najlepszego. I wydaje mi się, że jednym z najlepszych aktualnie muzyków ludowych na Słowacji jest Štefan Štec, który ma korzenie rusińskie, pochodzi ze wschodu Słowacji, ma absolutnie przepiękny śpiew.
I oprócz tego, że tworzy muzykę ludową, występuje gościnnie na płytach różnych zespołów, wydał też swoje płyty. I Stefan Stec wydał też taką piosenkę w koprodukcji z projektem o nazwie Peter Beach Project. Jest to odświeżona stara piosenka, która traktuje o mężczyźnie o imieniu Baka Jaszą, czyli w zdrobnieniu Baci Jaszą, czyli tak jak nazywa się sama piosenka. Cała historia tej piosenki ma miejsce w Wojwodinie, w miejscowości Stara Pazowa. Wojwodina to dziś region autonomiczny Serbii, który zamieszkuje wiele mniejszości narodowych, w tym bardzo dużo Słowaków. Cały entourage tej piosenki toczy się gdzieś w latach dwudziestych minionego stulecia. Bardzo piękny jest też teledysk do tej piosenki, do oglądnięcia którego Was serdecznie zachęcam. Przypominałam sobie ostatnio tę piosenkę i ten teledysk i bardzo mi się skojarzyły one z zapachem Perfumer's Workshop Tea Rose. Dokładnie tym zapachem. To jest taki zapach retro róży, takiej trochę babcinej róży. Jest tam potpourri, jest tam bardzo słodka róża, taka niemal zasłodzona cukrem. Perfumy, które niesamowicie mi się podobają i ostatnio nosiłam ich bardzo dużo, bo według mnie są to świetne perfumy na jesień. Mają w sobie one coś z przemijania i coś z takiej zadumy, coś z takich dawnych czasów i myślę, że świetnie wpasowałyby się właśnie w ten teledysk, ale nie o teledysku mowa, mowa o muzyce. Myślę, że ten zapach byłby bliski również kobietom, które występują w, tym, w tej piosence, ale też głównemu bohaterowi piosenki, bo główny bohater piosenki jest malarzem z zawodu. A róże kojarzą mi się bardzo, bardzo artystycznie. A jeżeli dodamy jeszcze do tego tę różę, która jest taka no dosyć retro, to myślę, że dostajemy spójny obrazek perfum, teledysku i muzyki, która traktuje o latach minionych i ma też taki trochę sznyt mm, takiej tęsknoty za dawnymi czasami, który odnajduję również w tej ym, buteleczce z perfumami Tea Rose. Przed świętami szykuje mi się dosyć spore sprzątanie mojej szafy perfumowej i będzie tam kilka też zapachów różanych. Na pewno jednak nie ten. Zostało nam ostatnie pytanie, które dotyczy zmysłu węchu. Brzmi ono: wybierz i porównaj perfumy, które kojarzą Ci się z zapamiętanym zapachem z życia wziętym.
Chyba gdzieś już kiedyś wspominałam, że moi rodzice mają taką bardzo malutką działkę rekreacyjną pod miastem. Kiedy byłam małym dzieckiem, nienawidziłam tam jeździć, bo to oznaczało grzebanie w ziemi, a potem w nocy śniły mi się mrówki chodzące po mojej poduszce, więc średnie doświadczenie. Ale bardzo doceniłam w późniejszym życiu to, że moi rodzice mieli taką działkę i polubiłam się z takimi pracami, powiedzmy, ogrodniczymi to jest duże słowo, ale quasi ogrodniczymi. Pamiętam, że kiedy przychodziła taka bardzo wczesna wiosna, pierwszymi kwiatami, które wyłaniały się po stopnieniu śniegu, były zdecydowanie zawilce, były narcyze i tulipany, które kwitnęły mniej więcej w tym samym momencie. Po przekwitnięciu tulipanów mieliśmy jeszcze nadal narcyzę i wtedy też dochodziły konwalie majowe, których zapach też bardzo lubiłam. Potem następowało kilka tygodni przerwy, a kolejnym kwitnącym kwiatem, krzewem był bez. Takim zapachem, który przenosi mnie do czasów kwitnącego bzu, są zdecydowanie perfumy od Estée Lauder Pleasures, czyli dokładnie te. Robiłam o nich pełną recenzję i po tej pełnej recenzji z próbki zdecydowałam się na zakup pełnego opakowania. Na temat tych perfum miałam też dyskusję z jedną z osób mnie oglądających, bo dla tej osoby te perfumy są perfumami dziewczęcymi i frywolnymi. Ja się z tym stwierdzeniem nie zgodzę. Dla mnie te perfumy są perfumami dojrzałej kobiety, bo jasne, na tym bardzo podstawowym poziomie te perfumy są takie beztrosko kwiatowe, ale jednak mnie kojarzą się z taką dojrzałością, bo mimo że te kwiaty są takie odrobinę beztroskie, to jednocześnie są poukładane w piękne, pełne bukiety z dominującą rolą bzu i z takim dodatkiem czegoś kremowego w tle, co przywodzi mi na myśl kobiety trochę starsze, zdecydowane, wiedzące czego chcą i trochę grające sobie z taką dziewczęcością właśnie w tych perfumach. Jeżeli miałabym znaleźć jakieś perfumy, które są bardzo dziewczęce, które są też um, bzowe, to powiedziałabym, że takimi dziewczęcymi perfumami bzowymi są Eclat d'Arpège od Lanvin. Te do końca dziewczęce nie są. Natomiast są piękne, Pięknie odwzorowany jest tu zwłaszcza bez. Są to perfumy, które na pewno będę jeszcze nosić na wiosnę i uważam je też za całkiem niezłe perfumy do pracy. Tak jak polecałam je w tym filmiku, w którym mówiłam o tych perfumach, tak i nadal je Wam bardzo mocno polecam. I to już wszystkie odpowiedzi na ten tag Anecznika. Jeżeli chcielibyście się podzielić własnymi odpowiedziami, to zostawcie je na dole w komentarzu. A na razie się z Wami żegnam. Jeżeli spodobał Wam się kanał i to, co robię na tym kanale, to zostawcie komentarz, łapkę w górę albo subskrybujcie mój kanał, żeby mogła się dalej rozwijać. A na razie dziękuję za dziś i do zobaczenia w kolejnych, mam nadzieję ciekawych odcinkach. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!